Nowy plac w Bydgoszczy. Bydgoszcz informuje. Plac Praw Kobiet. Tak nazywa się plac przy ulicy Gdańskiej, znajdujący się przy Bydgoskim Centrum Finansowym.
Dzisiaj oficjalnie nadaliśmy nazwę Plac Praw Kobiet. To tylko symbol, ale i aż symbol, bo dla każdego co innego znaczy. Plac Praw Kobiet, czyli pra-, Plac Praw Człowieka, Plac Praw wszystkich tych, którzy czują się, że nie do końca mają e, prawo żyć pełnym życiem.
W październiku taką decyzję podjęli radni miejscy. Odsłonięcie tablicy odbyło się dwudziestego ósmego listopada. To ważna data. Tego dnia, sto cztery lata temu, Józef Piłsudski podpisał dekret o ordynacji wyborczej. Polskie kobiety zyskały wówczas prawo do głosowania. Do nadania nazwy udało się doprowadzić dzięki życzliwości prywatnego właściciela tego miejsca oraz działaniom społecznych aktywistek. Wsparły je przewodnicząca Rady Miasta Bydgoszczy Monika Matowska oraz wiceprzewodniczące Joanna Czerska-Tomas i Anna Mackiewicz. Więcej na w w w kropka bydgoszcz informuje kropka p l.